Hej siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w odcinku, gdzie pokażę wam nowy karnet festiwalowy i nowe rzeczy w sklepie. Także co, może najpierw zacznijmy od nowego karnetu festiwalowego. Tak on tutaj wygląda. Tutaj mamy darmowe nagrody, a tutaj mamy nagrody premium, które możemy zdobyć, kupując ścieżkę nagród premium za tysiąc osiemset fałdolców. Oczywiście kupując ścieżkę nagród premium możemy natychmiast odebrać aury zgliczowany klimat. Tak tutaj wygląda. I uzyskujemy dostęp do ścieżki nagród premium i mamy też informację, że przedmioty ze ścieżki nagród premium mogą pojawić się w sklepie w późniejszym terminie, czyli te itemy będą kiedyś w przyszłości w sklepie. No i co, zacznijmy sobie od darmowych nagród, czyli mamy tutaj ekran wczytywania gotowa na festiwal, ścieżka jamowa osiem bit beat, aura bańki, emotka przerzut z obrotem, graffiti rozświetlone rytmy, ścieżka jamowa bloom, bas ostre wykończenie, ukłon końcowy, emotka, emotka y, rzucana reakcja łańcuchowa, ścieżka jamowa best buds i tutaj finałowa nagroda, czyli perkusja snycerz. Tak tutaj wygląda. No i przechodzimy do tutaj nagród premium, czyli mamy gitarę chromatica, ścieżka jamowa Ride Wit Me, ekran wczytywania kolekcja Lady Gagi, ścieżka jamowa Black Hole Sun, Aura Zorza, ścieżka jamowa Breaking Me, Keytar Chromatica, ścieżka jamowa Poker Face, plecak elektryczna sinusoida, emotka Kindness Punk i finałowa nagroda, czyli tutaj skin Enigmatyczna Gaga. Tak tutaj się prezentuje. No i przejdźmy sobie do nowych itemów w sklepie, a tutaj mamy nowego skina, czyli Gaga w pancerzu Chromatica za tysiąc pięćset. Tak tutaj się prezentuje, styl Lego. Dalej mamy bas Chromatica za tysiąc, mikrofon Chromatica za tysiąc, taniec deszczu za pięćset, ścieżka jamowa Stupid Love za pięćset i zestaw Lady Gaga za trzy tysiące. Yy, mamy nowy keytar Bestialska Gama za tysiąc. To tak tutaj wygląda. I nowy bas, czyli starożytny bas artefakt. Tak się tutaj prezentuje, za tysiąc oczywiście. I mamy też nowe ścieżki jamowe, czyli Applause za pięćset, Just Dance, Born This Way, The Edge of Glory, Stupid Love, Rain on Me i Bloody Mary. Oczywiście ta ścieżka jamowa powtarza się, bo tutaj też jest. E, I reszta rzeczy jest chyba taka sama, tak mi się wydaje. A, mamy jeszcze nowy zestaw Diestro za tysiąc pięćset, czyli Diestro. I wzory, czyli Hit Chat, Lozano, Old Flame, So Fly, Paski i Stuntman.
I jeszcze mamy nowe wzmocnienie Xenosplash za dwieście pięćdziesiąt. Tak się tutaj prezentuje. I nowe koła Lustrum X dziesięć. Tak się tutaj prezentują. I to chyba tyle, także jeśli ten nowy karnet i te itemy wam się podobają, to pamiętajcie, sub z łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.